Witam gorąco na filmiku sprzedażowym. Na tym filmiku zapraszam na fenomenalne bluzy od firmy F dwadzieścia sześć za jedyne trzydzieści dziewięć złotych. Bluzy są na zamek z ukochanym motywem, czyli motywem wilka. Podwójny kapturek, cudownie obszyty, wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Bardzo duża ilość, kilka kolorków do wyboru. Mamy kolor taki beżowo-karmelowy, mamy granacik, ten jest piękny, taki morski, śliczny. Mamy kolor czarny, klasyczny. Mamy kolorek khaki i mamy jeszcze taką cudowną butelkę. Rozmiarki z tych bluz to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć łamane na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Kieszonki tutaj również są. Rewelacja, naprawdę rewelacja, bardzo gorąco polecam, będą Panie zachwycone jakością tych bluz, są cudowne. Aby zamówić kolor karmelowy, wpisujemy Selmo trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt cztery i dopisujemy rozmiarek. Na kolorek granatowy wpisujemy Selmo trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć i dopisujemy rozmiar, który chcemy. Na ten cudny kolor wpisujemy Selmo trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt siedem i rozmiar oczywiście. Kolor czarny, na czarną Selmo trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt osiem i dopisujemy rozmiar. Przepiękny kolor khaki, na ten kolor Selmo trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery i rozmiar. I przepiękna buteleczka na ten kolor Selmo trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć i oczywiście rozmiarek, wymiarki znajdą Panie u góry w opisie filmiku.